Witam bardzo serdecznie wszystkich Państwa na briefingu prasowym dotyczącym utworzenia gminnego programu in vitro. Chciałbym przedstawić zaproszonych gości. Jest z nami burmistrz Polic, pan Władysław Diakun. Jest z nami radna powiatu polickiego Małgorzata Siemianowska, radny powiatu polickiego pan Janusz Szwyd, wiceprzewodnicząca Rady Miejskiej pani Jadwiga Molenda i przewodnicząca Komisji Edukacji, radna Rady Miejskiej Ewa Ignaczak. Szanowni Państwo, w ostatnim czasie złożyliśmy do burmistrza Polic wniosek radnych Koalicji Obywatelskiej o utworzenie gminnego programu in vitro. In vitro to wsparcie dla par, które bez niego nie mogłyby mieć dzieci. To realna pomoc w spełnianiu marzeń o swoim potomstwie, o tym, żeby móc szczęśliwie założyć rodzinę w sytuacji, w której jest to z przyczyn medycznych niemożliwe. Dzięki in vitro na świat przychodzą dzieci, co jest dzisiaj niezwykle ważne, ponieważ dzieci to nasza przyszłość. Szacuje się, że w Polsce około połowa par może mieć problemy z niepłodnością, co też jest czynnikiem niezwykle ważnym. Oraz in vitro to jedyna metoda, która uznawana jest w świecie medycyny za skuteczną, dlatego że niestety, ale pozostałe metody okazały się być nieskuteczne. I dlatego jako radni Koalicji Obywatelskiej razem z panem burmistrzem, z którym rozmawiamy na ten temat, dyskutujemy, postanowiliśmy utworzyć gminny program walki z niepłodnością, program in vitro. Mam tutaj wniosek, który złożyliśmy, mogę Państwu pokazać. On wpłynął do pana burmistrza. I chciałem powiedzieć, że to jest kolejny raz, w którym to samorząd musi stawać na wysokości zadania. To my musimy realizować zadanie, które powinno realizować państwo. I mamy nadzieję, że w końcu rządzący pójdą po rozum do głowy i jeszcze w tej kadencji ten program przywrócą, a jeżeli nie, to głęboko wierzymy w to, że już wkrótce nowy rząd taki program ogólnopolski zrobi. I na razie przekazuję głos pani Małgorzacie Siemianowskiej.
Drodzy Państwo, problem niepłodności to nie jest tylko sama niepłodność. Jak wiemy, to jest, ciężko to nazwać powodem niepłodności u kobiet, u mężczyzn, że to jest spowodowane jakimiś czynnikami, nie wiem, na które mają bezpośrednio wpływ. To są sytuacje takie jak endometrioza, to są sytuacje takie jak endometrioza. To są sytuacje właśnie tej niepłodności, która jest dzielona 50 na 50 wśród tak samo kobiet, jak i mężczyzn. W mojej rodzinie W zeszłym roku urodziło się dziecko z programu in vitro. Dziecko jest zdrowe, nic mu się nie dzieje. Dziewczyna, która urodziła to dziecko, kobieta, miała już ponad 40 lat. Aczkolwiek ten program nie jest skierowany stricte do osób po, powiedzmy, 40 roku życia, bo to są młode osoby, które naprawdę mają problem z tym, żeby zajść w ciążę, żeby utrzymać w ciążę. Ja sama 5 lat starałam się o to, żeby mieć dziecko i 20 lat temu nie było takiego programu, a myślę, że w tej chwili sama osobiście z takiego programu bym skorzystała, jeżeli miałabym możliwość. Więc rękoma i nogami jestem za tym programem. Panie burmistrzu, a ja bardzo dziękuję, że pan do tego programu, że na ten program patrzy łaskawym okiem, bo naprawdę jest to bardzo potrzebne dla nas wszystkich, żebyśmy mieli dzieci, żebyśmy mieli wnuki, żebyśmy mogli trwać, bo to jest naturalna kolej rzeczy. Dziękuję.
Dziękuję.
Teraz pani Ewa Ignaczak.
Proszę Państwa, powiedzieć, że dzieci i młodzież są naszą przyszłością, to nic nie powiedzieć. To jest po prostu truizm. To jest rzecz jak najbardziej oczywista. W Komisji Oświaty mamy czarno na białym, jak zmniejsza się populacja dzieci przyjmowanych w tej chwili do szkół. Mamy również wyliczenia, jak będzie mało klas pierwszych za 2, za 3 lata. Police pod tym względem nie są wyjątkiem. Mamy również bardzo niski przyrost naturalny. Należy zrobić wszystko, żeby pomóc tym parom, które chcą mieć dzieci, a które nie mogą. To jest nie tylko nasza dobra wola, to jest po prostu nasz obowiązek. Dziękuję.
Proszę Państwa, w ostatnim raporcie gminy zostało powiedziane, że w gminie Police urodziło się około 3000 dzieci mniej. To jest oczywiście bardzo zła wiadomość. Ja chciałam powiedzieć, że jestem szczęśliwą babcią czwórki wnuków, które urodziły się w sposób naturalny i chcę również powiedzieć, że problem z posiadaniem dzieci nie jest tylko problemem ludzi młodych. Ten problem dotyka również ich rodziców, bo oni również, tak jak ja, chcieliby być szczęśliwymi dziadkami, chcieliby, żeby posiadać wnuki, żeby z nimi chodzić na spacery. Dlatego też ja całym swoim sercem popieram program finansowany u nas, dziękuję panie burmistrzu, z budżetu, a później na pewno chcielibyśmy, żeby to było finansowane poprzez państwo, żeby ludzie, pary młode, nie tylko młode, mogły korzystać z tego programu i po prostu cieszyć się potomstwem. Bardzo dziękuję.
Szanowni Państwo, nie tak dawno na ulicach naszego miasta widzieliście nasze koleżanki, naszych kolegów zbierających podpisy pod zmianą ustawy o in vitro. Muszę powiedzieć, że zainteresowanie było ogromne. Bardzo wiele osób podchodziło i składało swoje podpisy. Ale były też osoby, które miały inny stosunek do zmiany tej ustawy i z różnych względów nie podpisywały. Nie podpisywały również osoby starsze. Chciałbym powiedzieć z tego miejsca, bo uznały, że ich to nie dotyczy, że osoby starsze też to dotyczy, bo dotyczy to ich rodzin. Może to dotyczyć ich dzieci, ich wnuków, a w następnych pokoleniach prawnuków. Chciałbym z tego miejsca podziękować panu burmistrzowi, że włącza się w samorządowy program in vitro. Mam nadzieję, że podpisy, które zebraliśmy, a zebraliśmy komplet i bardzo dużo w powiecie polickim, znajdą swój finał w Sejmie i zostanie ustawa uchwalona. Ja tutaj włączę też swój może wątek osobisty, bo chcę powiedzieć, że znam radość matki, która cieszy się z urodzonego dziecka. Za czasów, kiedy ja byłem dzieckiem, młodym chłopcem, jeszcze o metodzie in vitro się nie mówiło. Tak się składa, że jestem dzieckiem adoptowanym i widziałem radość mojej mamy, jak rosłem, jak się uczyłem, jak dorastałem. Nie miała szansy na in vitro, udało jej się adoptować dziecko i była szczęśliwa przez całe życie. Więc słowa jeszcze raz wielkiego podziękowania, panie burmistrzu. Miejmy nadzieję, że osoby, które będą chciały skorzystać z tej metody i skorzystać z dofinansowania w naszym mieście, będą bardzo wdzięczne. Bardzo proszę.
Poprosimy pana burmistrza.
Tak, szanowni Państwo, to pierwszy krok w tym kierunku. Żywię nadzieję, że będziemy dalej pracować. Przed nami jeszcze jest dużo pracy i to przedsięwzięcie na pewno zakończy się sukcesem. Tego życzę sobie i tu wszystkim naszym zgromadzonym. Dziękuję bardzo.
Ja jeszcze tylko jedno zdanie chciałem powiedzieć, bo już na tym etapie, na którym złożyliśmy wniosek, jako gmina Police, serdeczne podziękowania dla pani sekretarz, która w ten projekt się włączyła. Zaangażowaliśmy już na tym etapie Stowarzyszenie Nasz Bocian, które zadeklarowało pomoc. Weszliśmy w współpracę z profesorem Rafałem Kurzawą, który tworzył ogólnopolski program in vitro. Jesteśmy w kontakcie z Bartoszem Arłukowiczem, z zawodu lekarzem, europosłem, który również nas gorąco wspiera. Jesteśmy w kontakcie z marszałkiem województwa zachodniopomorskiego Olgierdem Geblewiczem, który również zapowiedział, że w budżecie województwa znajdzie się 50% wsparcie dla gminy Police, jeżeli taki program powstanie, jak też również dla pozostałych gmin, jeżeli zgłoszą takie programy.
I naprawdę bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy burmistrzowi Polic za to, że wsłuchał się w potrzeby mieszkańców, w złożone podpisy, w spotkania, że zauważa ten problem i że zapowiedział zabezpieczyć środki w budżecie na ten cel. I za to chcieliśmy serdecznie podziękować i liczymy na to, że z pomocą wszystkich przychylnych nam osób program uda się szybko napisać, wdrożyć w życie i że za jakiś czas będziemy mogli powiedzieć, że mamy pierwszą parę zapłodnioną metodą in vitro. Dziękuję serdecznie. Jeżeli są jakieś pytania do kogokolwiek z nas, to prosimy o zadawanie pytań.
Kiedy on mógłby zostać wdrożony najszybciej?
Na tym etapie program zostanie zlecony do napisania przez naszego bociana. To jest, myślę, że niedługa procedura, dlatego że te programy funkcjonują w innych gminach, także założenie jest takie, że będzie to trwało około miesiąca, a później musi dostać wszelkie akredytacje medyczne i tego typu instytucji, ale tutaj też mamy wielkie wsparcie profesora Rafała Kurzawy, który również jest członkiem takiego zespołu i myślę, że w ciągu paru miesięcy powinno nam się udać taki program dla gminy Police stworzyć. Później proceduralnie radni Rady Miejskiej muszą podjąć stosowną uchwałę o tym, żeby taki program przyjąć, żeby wszedł w życie, a potem już mieszkańcy pary z terenu gminy Police będą mogli zgłaszać się do tego programu. I mam nadzieję, że za jakiś czas będziemy mogli powiedzieć, tak jak wspomniałem, że mamy pierwsze urodzone dziecko w Policach z naszego gminnego programu in vitro, zadania, które powinno być realizowane przez państwo.
A czy nie próbowaliście włączyć pozostałej gminy powiatu polickiego w ten program?
Jesteśmy radnymi Rady Miejskiej w Policach.
Ale Janusz Szwyd nie.
Janusz Szwyd jest radnym Rady Powiatu, który gorąco nas wspiera, również pomaga, również uczestniczy w pracach zespołu. Jesteśmy tutaj jako radni Platformy Obywatelskiej, natomiast też już budujemy poparcie dla tego projektu w Radzie Gminy, bo tak jak wspomniałem, musi zostać podjęta stosowna uchwała, dlatego mamy tutaj też radną Powiatu Polickiego ze Stowarzyszenia Gryf 21. I myślę, że jeżeli jako pierwsi, jako stolica powiatu skutecznie taki program przyjmiemy, to inne gminy pójdą w nasz ślad.
A jaką kwotę trzeba zabezpieczyć w budżecie gminy? To już na przyszły rok?
Na tym etapie wolałbym nie mówić o kwocie, dlatego że wolimy poczekać, aż program będzie napisany i podać. Jak już napiszemy program, będzie do przyjęcia przez Radę, to myślę, że zrobimy konferencję prasową, na której podamy wszystkie szczegóły. Szacowaliśmy, że to będzie kwota około 60 tysięcy, z czego połowa to będzie dofinansowanie jednej takiej edycji, z czego połowa to będzie dofinansowanie od marszałka województwa zachodniopomorskiego.
To też jeszcze trochę za szybko, dlatego że my dysponujemy danymi, ale chcemy poczekać na wkład merytoryczny pana profesora Kurzawy, który takimi danymi dysponuje i jakby jak już będziemy mieli ten dokument, on będzie aktualny, to wtedy takie dane przekażemy.
A wiedzą Państwo, jak Agencja Oceny Technologii Medycznych ustosunkowuje się do tego typu programów od samorządów?
Bardzo pozytywnie, zawsze wystawiają, ustosunkowują się pozytywnie, natomiast proceduralnie to po prostu trwa, dlatego że musi być wszystko sprawdzone i dopięte na ostatni guzik.
To będzie dla mieszkańców koniec, tak?
Dla gminy Police.
Będą jakieś no, czyli będą zapisane w tym programie jakieś procedury, kto może kwalifikować do.
Oczywiście zostanie utworzony regulamin, wszystkie procedury zostaną jasno określone. Jak już będziemy mieli je skompletowane, to Państwu przedstawimy, ale tak jak powiedziałem, na razie trochę za szybko. Dzisiaj ogłaszamy, że mamy wniosek, mamy burmistrza Polic, który wsłuchuje się w głos mieszkańców. Dziękujemy jeszcze raz bardzo serdecznie za to i bierzemy i działamy dalej, robimy swoją pracę.
Czyli jeszcze zgoda na tym etapie, zgoda całej Rady nie jest konieczna, dopiero jak już będzie akceptacja Agencji Oceny Technologii.
Dopiero jak będziemy mieli kompletny program dla gminy Police, wtedy przedkładamy go Radzie Gminy w formie uchwały i ona musi taką stosowną uchwałę podjąć.
Ale zanim zatwierdzi agencja, czy
Już po, jak już będziemy mieli komplet dokumentów.
Ile podpisów udało się zebrać?
Na terenie powiatu polickiego to było
2350.
2350 podpisów.
2300 350.
50.
Nigdy nie zbierało się tak łatwo podpisów. Nigdy.
I to w całym powiecie polickim było zbierane, tak? W każdej gminie.
Tak.
W całym powiecie, ale głównie Police. Trzeba powiedzieć, że najwięcej jednak zebraliśmy w Policach, bo tutaj jest więcej takich miejsc, gdzie można sobie po prostu pozwolić na...
Jeżeli mnie pamięć nie myli, to było bodajże około 1,5 tysiąca z terenu gminy Police, a reszta to wkład pozostałych gmin.
Normalnie jak się zbiera, bardzo dużo osób odmawia, co trzeba oczywiście uszanować. Tym razem jak było o co chodzi, a to oczywiście podpiszę.
Mhm.
Przekrój wieku od młodych do starych.
Tak.
Ale kiedyś w polickim szpitalu chyba było in vitro, czy nie?
Tylko
Trudno powiedzieć.
Coś tak kojarzę, ale...
Było prowadzone.
Na pewno było, dlatego że był program krajowy wprowadzony przez rząd, to był program rządowy i on na pewno był realizowany. W jakich latach to trzeba byłoby sprawdzić, bo nie chciałbym skłamać.
Mhm.
To już na pewno szpital był już wtedy na pewno kliniką, prawda?
Mhm.
Bo to jest szpital kliniczny, prawda? Już dosyć długo. Także był na pewno. Był.
Mhm. Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.